Tym razem w programie Edukacja medyczna w rozszerzonej rzeczywistości. Powiemy też o reorganizacji pracy w szpitalu rehabilitacyjnym w Ameryce. Zobaczyć wnętrze ludzkiego ciała najbliżej jak się da. I do tego wyraźnie, choć bez fizycznej tego ciała obecności. Mało tego, mieć uczucie, że wnikasz w to ciało i każdej jego strukturze przyglądasz się dokładnie, z każdej strony. O tym marzył profesor Jerzy Gielecki i po kilkunastu latach pracy jego zespołu badawczego powstał Wszechświat ludzkiego ciała – Human Body Universe. Profesor założył mi specjalne gogle, wręczył coś na wzór joysticka i w tym momencie przestałam być już u niego w biurze, choć fizycznie ciągle tam przebywałam. Znalazłam się w stacji kosmicznej. Oto wirtualna ja i profesor. W showroomach czekały na nas dryfujące w przestrzeni wirtualnej, choć niewiarygodnie realne, obiekty anatomiczne. Wrażenie nieziemskie. Studiowałam je z każdej perspektywy, nawet z lotu ptaka. To taka jest przyszłość edukacji medycznej.
Lekarze muszą być przygotowani na te nowe technologie, a lekarze będą przygotowani wtedy, kiedy to wprowadzimy na bazie ich edukacji podstawowej, czyli to, co oglądamy, Human Body Universe, musi wkroczyć do edukacji anatomii, tak? Czyli musi wkroczyć na prosektorium. Musi częściowo zastępować prosektorium, ponieważ te obrazy są doskonalsze, te obrazy bardziej odzwierciedlają wszystkie struktury, te obrazy można sobie powiększyć. Wątroby, którą oglądają studenci w czasie zajęć, nie są w stanie powiększyć. Tutaj możemy w tych technologiach sobie dowolnie tymi obiektami manipulować, zmieniać pozycje i przekształcać.
Taki obraz zawiera w sobie nawet do sześćdziesięciu tysięcy zdjęć wykonywanych na stoliku obrotowym, ponadto na różnych głębiach ostrości.
Są doskonałe, jeżeli chodzi o detale, które są widoczne w tych strukturach, co mogła Pani zauważyć. Można było naprawdę poczuć tą rzeczywistość, tak, że, że to jest namacalna kość, że to jest namacalny mięsień, że można było sobie to nie tylko wyobrazić, ale po prostu zobaczyć, będąc i mm, obracając czy chodząc wokół poszczególnych obiektów.
Zespół fachowców z profesorem Gieleckim na czele stworzył też możliwość fuzji obrazów tomografii i rezonansu, a także U S G. To już dzieje się w praktyce, w laboratorium fuzji Klinicznego Szpitala Uniwersyteckiego w Olsztynie. Dzięki takim zabiegom lekarz może oglądać interesujące go fragmenty ciała ludzkiego także w rozszerzonej rzeczywistości, w przestrzeni trójwymiarowej. Co za tym idzie? W przypadku konieczności usunięcia, dajmy na to, fragmentu szczęki pacjenta, chirurg przestudiuje ją sobie z bliska jeszcze przed operacją, by jak najdokładniej dopasować naturalny bądź sztuczny element rekonstrukcyjny.
No jest to jedyne rzeczywiście na skalę światową oprogramowanie, które daje takie możliwości. Można to wykorzystywać w badaniach klinicznych, w przygotowaniu się do operacji pacjenta. Rzeczywiście jest to rewelacja i wykonujemy to tutaj u siebie. Daje to rzeczywiście szerokie możliwości, tak diagnostyczne, jak i później rekonstrukcyjne.
Adepci sztuki medycyny powinni przyzwyczajać się do pracy w warunkach, powiedzmy, wirtualnych. Przedsmakiem jest stworzony przez profesora system nauczania i egzaminowania właśnie w świecie wirtualnym. W tym kosmicznym Theatrum Anatomicum może spotkać się ze studentem aktualnie przebywającym w innym kraju. Większe możliwości w warunkach zdalnego nauczania przynoszą też testy egzaminacyjne z wykorzystaniem obrazów anaglifowych i znanej już od stu lat stereoskopii obrazu.
To technologia jest stara jak łup krzyżacki, tak?
Będziecie udostępniać. No tak. Powstaje z połączenia dwóch obrazów danego obiektu, oddzielnie dla lewego i prawego oka. Oglądanie ich przez okulary z filtrami czerwonym i niebieskim daje wrażenie trójwymiarowości obrazu i jego głębi. Studentom łatwiej więc wyłuskać, co jest czym w zawiłym systemie ludzkiego ciała. Testy rozwiązują, jak widać, nawet podczas podróży pociągiem pod bacznym okiem proktorów, po drugiej stronie kamer.
Miednica.
Genialne, ale wzrok musi się przyzwyczaić na początku.
Tak, tak, wzrok, tak, tak, tak. Mamy od kręgosłupa i tutaj są dokładnie tak.
I ja widzę dokładnie, gdzie, które co jest z przodu, z tyłu. No tak.
Tak.
Państwo nie widzicie tego, ale ja tutaj mając na sobie te okulary widzę obraz bardziej wypukły. To wszystko jest takie trójwymiarowe. Team profesora Gieleckiego zrobił tu jednak kolejny krok naprzód. Dwa płaskie obrazy połączył tak, że powstają z tego tak zwane reliefy. Nie trzeba okularów, by dawały wrażenie trójwymiarowości, którą w odróżnieniu od anaglifów można dodatkowo ożywić i polepszyć wrażenia odbiorcze.
Wiadomo, cały układ nerwowy jest obliczony na, na ruch, na, na postrzeganie zmian w położeniu, w perspektywie, w ruchu. I u nas właśnie w katedrze stworzyliśmy autorskie oprogramowanie, które na podstawie dwóch zdjęć, które również robimy albo które możemy wykorzystać z gotowych zasobów, które to oprogramowanie z tych zdjęć tworzy trójwymiarowy obiekt.
Efekty pracy profesora Jerzego Gieleckiego i jego współpracowników wychodzą na światło dzienne. Projekt Human Body Universe jest na etapie komercjalizacji. Nie dziwi fakt, że rośnie liczba uniwersytetów zainteresowanych jego wdrożeniem. Nieodpłatne badanie na obecność wirusa SARS CoV dwa wykonuje się każdemu młodemu pacjentowi, który przebywa na hospitalizacji w szpitalu rehabilitacyjnym w Ameryce.
Wymaz z nosa i z gardła. Nie ukrywam, było trochę nieprzyjemne, szczególnie w nosie, ale dało się przeżyć. Najważniejsze jest chyba zdrowie, prawda?
Jak pobieramy wymaz z nosa i z gardła, badamy się w kierunku, czy posiadamy gen kowida. Jak badamy się poprzez pobranie krwi, badamy, czy w naszym organizmie są przeciwciała w kierunku kowida. Nie zawsze koniecznie nasz organizm musi wytworzyć te przeciwciała, więc wiarygodniejsze jest badanie z nosa i z gardła wymaz.
W dniu przyjęcia pobieramy od naszych małych pacjentów wymaz nosogardła w kierunku zakażenia wirusem SARS CoV dwa. Do czasu uzyskania tego wyniku pacjent pozostaje w oddzielonej części szpitala, w tak zwanych salach izolacji. Część z naszych pacjentów, którzy zamieszkują w pobliżu, mogą ten czas oczekiwania spędzić w swoim domu pod warunkiem zachowania izolacji domowej, czyli ograniczenia kontaktów z wszystkimi osobami z zewnątrz.
Wymazy z nosogardzieli pobiera się nie tylko dziecku, ale także towarzyszącemu mu rodzicowi lub opiekunowi.
Zostaliśmy przebadani na COVID. Nosimy ze względów higienicznych maseczkę, choć nie musimy. Spożywamy posiłki w pokojach, co daje dodatkowe bezpieczeństwo. Mamy płyny do dezynfekcji rąk, także czujemy się tu jak najbardziej bezpiecznie.
Czas oczekiwania na wynik takiego testu wynosi od siedmiu do dziesięciu godzin. Natychmiast po uzyskaniu wyniku ujemnego, czyli wykazującego brak wirusa SARS CoV dwa, pacjent może zostać przyjęty do szpitala i wchodzi do niego innym wejściem niż pacjenci korzystający z dziennej opieki medycznej i zabiegów.
W szpitalu wszyscy są bezpieczni i mogą być rehabilitowani i odzyskiwać zdrowie.
Zarówno w przypadku wielodniowego pobytu, jak i krótkotrwałej wizyty w poradniach specjalistycznych czy zabiegowych trzeba też wypełnić ankiety informujące o stanie zdrowia. Z uwagi na zachowanie bezpieczeństwa szpital zmienił zatem tryb przyjęć pacjentów i zastosował dodatkowe środki ochrony. Oprócz testów na obecność koronawirusa jest to także automatyczna kontrola temperatury ciała z analizatorem twarzy, który wykazuje, czy mamy na sobie maseczkę. Środki dezynfekcyjne są wszędzie łatwo dostępne. Personel szpitala pracuje zawsze w maseczkach. Lampy jonizujące oczyszczają powietrze w pracowniach zabiegowych. Na okres pandemii szpital zreorganizował też swoją pracę.
Ponieważ szpital udziela świadczenia w trybie stacjonarnym i niestacjonarnym, czyli mamy pewną grupę pacjentów, która u nas przybywa całodobowo i pewną grupę, która przyjeżdża na badanie lekarskie, na testy diagnostyczne, czy też na usprawnianie i wraca potem do swojego domu, to ta grupa dojeżdżająca ćwiczy w wydzielonej części szpitala, jest diagnozowana tam, czy badana, czy konsultowana i nie kontaktuje się z tymi pacjentami przebywającymi całodobowo. Zajmuje się nią część personelu i staramy się również, żeby ta praca była tak skoordynowana, żeby personel jednocześnie nie pracował z jednymi i drugimi pacjentami.